Kurwa. No byłem zesrany, no bo byłem, że znowu się wykurwiks. Albo już w ogóle tak na amen. Ale kurwa, wierzę w nią. Bo wierzę w siebie, kurwa. A w sumie... O. Ona to jest, kurwa, moja dusza, kurwa. Połowa mojej duszy, kurwa. Pomyślcie sobie, co ja mam w głowie, to jest moja, kurwa, to jest mój wizjer. Ale i tak, kurwa, w sumie jakieś 50? 60% to nie ma, nie? Jak ktoś chce zobaczyć ją w pełni, to zapraszam na kanał, kurwa. Wpisz sobie PS4 Pro Eco. To na pewno ci wyjdzie. I ona miała w sumie najlepszy filmik. No trzeba przejrzeć trochę, kurwa, mój kanał. To jak zobaczycie, kurwa, prototyp, to zwariujecie. Dobra, net, kurwa, fresh. Kurwa, sobie znowu pewnie nazwę pokazałem, nie? Ludziska, że tak powiem, choć w sumie proszę, kurwa. Nie wysyłajcie mi zaproszeń, bo ja i tak tego nie przyjmę. Bo ostatnio przyszło mi jakieś, jak nie wiem co wiecie, kurwa, z jakichś tych, kurwa, stronek. Hej, coś tam, chciałem się coś tam zakumplować, razem coś tam grać, kurwa, od razu zaśmierdziało, kurwa, wiecie o co chodzi, na kilometr. W Kalofie, kurwa. I sobie myślę, kurwa, coś tu śmierdzi, nie? No i ziomek mówi, kurwa, że dostał zaproszenie od kogoś tam. Mówi, chłopie, nawet tego nie przyjmuj, kurwa, bo chuj wie, co to, kurwa, jest. No pierdolisz, nie? Ja mówię, przecież chłopie, przeczytaj sobie tą treść, przecież to śmierdzi na kilometr, kurwa. A mówię, nie pierdol, że zrobiłeś, kurwa, podobną sytuację, co, kurwa, wiecie, co se zrobił, kurwa? Co jest to oczyszczanie konsoli, kurwa, nie? Jest to zainicjuj i coś tam, chuj, coś tam i coś tam. No. No to on se gdzieś poczytał i że no, trzeba odmulić to trochę, bo ma zwykłą tą czwórkę. I mówię do niego, ty, tylko sobie czasem nie daj zainicjuj, bo ci człowieku skurwysyn wyjebie wszystko. Nie, nie, co ty. Po godzinie dzwoni i... Kurwa, wiesz co? Kliknąłem sobie to zainicjuj, bo takie kurwa fresh było. <laughs> I co się teraz stanie? Ja mówię, no kurwa, ci wyjebie kurwa całą konsolę. Normalnie kurwa tak jak do sprzedaży kurwa, nie? Zmieni kurwa wszystko, nawet numer kurwa seryjny. Coś podobnego co u mnie się stało, tylko że u mnie się stało przez to, że dupałem na płycie kurwa głównej. A on se kurwa, no, wydupcył wszystko tyle co kurwa wiecie. Powydupcał hajsów kurwa na kalofa kurwa. Podejrzewam, że w chuj. Nie chcę nawet wiedzieć.
No i kurwa nie wiem w sumie, czy on to w końcu odzyskał, kurwa, czy nie. Podejrzewam, że nie, kurwa. Bo on tam coś później mówi, ten, bo ja mu zacząłem cisnąć, nie? On, a jednak mam coś tam, znalazłem sobie hasełko, chuj w co. No ale znając życie, kurwa, to chuja, prawda? I wydupcył jeszcze więcej, żeby nie było widać, kurwa, że to nie jest to konto. I dobra, wiecie co? To hula, działa, kurwa. Co tu się pobiera, kurwa? Crossout. Weź to, nie wiem, czy tego nawet nie usunąć, kurwa. No i dobra, działa, kurwa, to. Uff, co? Kurwa, trochę stres był, bo był. No to co, ja przepinam, kurwa, wkładam cyberpunka, bo pewnie będzie jakaś aktualizacja. No i albo się widzimy za niedługo, albo za dnia już, nie? Fajnie było. Trochę się, kurwa, wygadałem, kurwa. Żeśmy konsoleczkę, kurwa. Normalnie. Nie wiem, jak to powiedzieć. Kurwa. No czuwaliśmy przy niej, no kurwa. I git, kurwa. I też przy okazji wam pokazałem, że kurwa mać. Nie ma na niej, kurwa, mocnego, kurwa. Dobra. Mykam, kurwa. Odpalam, kurwa, cyberpunka i zobaczymy, co się, kurwa, tam dzieje. Zaraz wracam. Alben, kurwa, jutren. <laughs> Z fartem.